W mojej przygodzie trenerskiej nie udało mi się jeszcze zwyciężyć w Mielcu, zarówno jako trenerowi grup młodzieżowych, jak i trenerowi seniorskich, grup seniorskich i na pewno jest to dla mnie spora satysfakcja, gdyż uważam, że drużyna Stali Mielec ma w swoich szeregach kilku bardzo dobrych zawodników. No i nie ukrywam, że w pierwszej połowie momentami zmusiła nas do gry głęboką defensywą, ale tak jak wspomniałeś na początku, odnieśliśmy dzisiaj zwycięstwo trzy do dwóch i jestem w tym momencie bardzo z tego faktu zadowolony.
Bardzo ładnie dzisiaj zagrała cała drużyna, właściwie nie było słabych punktów, począwszy od doświadczonego Mirka Iwanowskiego czy Witka Kwaśnego, skończywszy na Adrianie Powierży, który wystąpił dzisiaj chyba troszkę też z powodów kadrowych, z, pro, z powodu problemów kadrowych, prawda? Takie zwycięstwo chyba też dodatkowo cieszy, pomimo kłopotów, które mieliśmy przed wyjściem na, na murawę.
No, odnoszę wrażenie, że te problemy, które miewamy od pewnego czasu, zdrowotne, chyba powodują, że zespół się jeszcze bardziej cementuje, drużyna się bardziej jednoczy. No dzisiaj nie mógł zagrać Bereś z powodu żółtych kartek. W ostatnim meczu kontuzję odnieśli Paweł Pawlus i Jarek Skiba, który do ostatnich momentów nie wiadomo było, czy wystąpi w dniu dzisiejszym. Ale wiele razy już podkreślałem, że u nas nie ma indywidualności, nie ma jakichś, powiedzmy, gwiazd, tylko jest zespół i te osoby, które wchodzą, tak jak dzisiaj Adrian Powierża, czy pewne roszady, które musiałem zrobić, po raz kolejny zdały egzamin i jestem bardzo szczęśliwy. Świadczy to też również o tym, że nie mamy tylko jedenastu zawodników, tylko nasza kadra jest bardzo szeroka i właśnie w takich momentach, kiedy są pewne problemy, no, które są rzeczą naturalną i na pewno zawsze muszą wystąpić, my doskonale sobie nadal radzimy. Piękna akcja na trzy jeden. Krzyśke, Krzysiek Domin bardzo ładnie dośrodkował do Powierży, który, no, uważam, zachował się jak stary rutyniarz, zgrał głową do Maćka Rusina, który, który strzelił bramkę. No i tak jak powiedziałem na początku, zespół cały czas grał, grał, był skoncentrowany, dążył, no ale strata na połowie rywala naszej piłki, wyprowadzenie kontrataku, no i strata bramki na trzy dwa, no która na pewno mnie jako trenera kosztowała sporo nerwów, jak czekałem na końcowy gwizdek, ale, ale dowieźliśmy. Uważam, że takie momenty też jeszcze hartują zespół i tak naprawdę w perspektywie kolejnych meczów. Myślę, że, że to nawet dobrze chyba, że straciliśmy tą bramkę, a, a nie wygraliśmy trzy do jeden, bo mam nadzieję, że to będzie dla nas też jakaś nauka, że no w tych końcowych minutach pomimo prowadzenia trzy jeden trzeba być naprawdę maksymalnie skoncentrowanym i, no i wykazać się taką determinacją.
Nie można powiedzieć jednak, że Stal Mielec była bliska czy bliższa zwycięstwa. Bardziej na to zwycięstwo zasłużył Izolator, pomimo rezultatu, który może troszkę mylić, prawda?
No uważam, że Stal w pierwszej połowie miała na pewno więcej, częściej była przy piłce, miała więcej z gry, ale tak naprawdę sytuacje stuprocentowe mieliśmy, to mieliśmy my. No strzeliliśmy jedną bramkę, sam na sam miał Powierża, minimalna, można powiedzieć, no, strzał Płonki po zamieszaniu podbramkowym, który w zasadzie o centymetry minął słupek, strzał głową Płonki, także tych sytuacji było więcej. Nie ukrywam, że my świadomie dzisiaj chcieliśmy trochę być skryci za, powiedzmy, taką tutaj yy, podwójną gardą, bo wiedzieliśmy, że gospodarze mają bardzo dobry środek pola. Naszym celem było zneutralizowanie tego środka. Momentami nam się to bardzo dobrze udawało, udawało, momentami też rywal wychodził spod naszego pressingu w środku pola. No ale tak naprawdę dla mnie najistotniejsze są punkty, a na, na analizę przyjdzie jeszcze czas no, w przyszłym tygodniu przed meczem z Chełmianką.
Jaką ocenę byś w sześciostopniowej skali od jeden do sześciu wystawił drużynie za ten mecz?
No szóstka. <laughs> Zdobyliśmy trzy punkty na wyjeździe. Wiele osób twierdziło, że Izolator nie potrafi grać na wyjeździe. Ostatnio miałem przyjemność udzielić wywiadu jednemu z dziennikarzy, który starał się udowodnić, że Izolator nie jest tak wartościowym zespołem na wyjazdach jak u siebie. Uważam, że dzisiaj pokazaliśmy to, że na wyjazdach potrafimy grać w piłkę, potrafimy strzelać bramki i to na, i to na stadionie no, legendy polskiej piłki nożnej i na stadionie drużyny, z którą Izolator jeszcze tutaj chyba, nie wiem czy nigdy, ale na pewno za mojej kadencji, a pracuję już cztery lata, na pewno nie wygrał.
Dziękuję bardzo za rozmowę, gratuluję tego fascynującego zwycięstwa, fascynującego widowiska. Dziękuję za nie i do zobaczenia za tydzień w Chełmie.
Dziękuję bardzo i zapraszam kibiców do Chełma, gdzie będziemy mieli szansę walczyć o mistrza jesieni. Do zobaczenia.